Dziś Twój anioł stróż przynosi bardzo ważne przesłanie, które mówi o głębokiej i znaczącej więzi w Twoim życiu. To połączenie to nie przypadek, przewyższa ono czas i przestrzeń. Dotyczy osoby, która nieustannie towarzyszy Twoim myślom i uczuciom. Ta osoba zmaga się z wewnętrznym dylematem o ogromnych proporcjach, przypominającym istotny moment w życiowej podróży, w którym każdy wybór ma głębokie konsekwencje. Z jednej strony istnieje nieodparte pragnienie zostawienia za sobą tego, co wydarzyło się między wami w przeszłości, zakończenia tego intensywnego i czasem trudnego rozdziału. Wasza więź jest tak potężna, że ta osoba odczuwa jej ciężar na co dzień i czasem szuka schronienia przed intensywnością tego połączenia. Jednak z drugiej strony istnieje w niej silny opór przed pomysłem, żeby cię puścić, ponieważ rozumie, że ta więź nie jest tylko osobistym wyborem, ale przekracza indywidualne pragnienia i jest kształtowana przez sam wszechświat. Jesteście, bez wątpienia, głęboko intuicyjnymi duszami, które łączą się ze sobą w sposób nieodłączny. Pierwsze wymienione między wami słowa stanowiły przełom, nieodwracalnie zmieniając bieg waszych żyć. Idea kontynuowania i zamykania drzwi do wspólnej przeszłości, w której miały miejsce te niezapomniane momenty, staje się niemożliwa ze względu na potęgę tego związku. Ta osoba nadal odczuwa Twoją obecność w swoim życiu. Często, patrząc na księżyc, jest otoczona myślami i wspomnieniami o Tobie. To połączenie jest nierozerwalnie związane z jej podróżą odkrywania samej siebie, zmuszając ją do konfrontacji z własnymi złożonościami i nauki bycia prawdziwą dla samej siebie, procesu niewygodnego, ale nieuniknionego. Energia, która otacza was oboje, jest niezaprzeczalnie konfliktowa. Ta osoba stale wraca do wspólnych słów, przeglądając obrazy, muzykę i rozmowy, które ukształtowały waszą relację. Twój wpływ na jej życie przekracza to, co możesz sobie wyobrazić. Istnieje coś wyjątkowego w waszej dynamice, co wykracza poza konwencjonalne zrozumienie. Jesteście jak lustra, w których pomimo różnic znajdujecie znaczące podobieństwa. Każde wymienione między wami słowo nieodwracalnie zmieniło sposób, w jaki ta osoba relacjonuje się ze światem i postrzega miłość. To, co wydarzyło się między wami, to natychmiastowe połączenie, miłość o niemal nieopisalnej sile.
Ona wyobraża sobie przyszłość, możliwość małżeństwa z tobą, głębokie marzenie, które przewyższa oczekiwania wielu. Twoja obecność w jej myślach jest stała. Bez względu na to, czy jest na spotkaniu z przyjaciółmi, czy w codziennych zajęciach, poczucie, że życie nie jest pełne bez ciebie, towarzyszy jej nieprzerwanie. Ona dostrzega w tobie wszystkie cechy, których pragnie w partnerze i jest niezwykle urzeczona twoim głosem i słowami, które podzieliliście. Poza przyciąganiem fizycznym istnieje więź dusz, która rozumie i podziela jej duchowe przekonania i wartości. Wierzy szczerze, że los lub wszechświat was do siebie przybliżyły i dlatego nie uważa, że postępuje irracjonalnie, czując się w ten sposób. Ty sprawiłeś, że czuła się słyszana i widziana w sposób, którego nikt inny nie potrafił. Jednak jej codzienne życie stało się monotonne w twojej nieobecności. Rozmowy, które kiedyś rozjaśniały jej dzień i czyniły wszystko bardziej ekscytującym, pozostawiły teraz pustkę, której nie jest w stanie wypełnić. Czuje się uwięziona w rutynie, która wydaje się pozbawiona sensu, zastanawiając się, dlaczego angażuje się w pracę i życie osobiste, które jej nie satysfakcjonują, podczas gdy naprawdę pragnie być obok ciebie. Poczucie niesprawiedliwości związane z odległością między wami towarzyszy jej stale. Jednak jej anioł zapewnia, że mimo fizycznej separacji, miłość i więź między wami nigdy nie wygasną. Nawet jeśli odległość stwarza przeszkody, siła tego związku przekracza czas i przestrzeń. To jest konieczna przerwa, tymczasowa separacja między dwiema duszami przeznaczonymi do bycia razem. Intensywność tej więzi jest tak niezwykła, że wszechświat zdaje się niezdolny do trwałego oddzielenia was. W tym okresie separacji ta osoba jest zdeterminowana, by wzmocnić swoją pewność siebie i znaleźć wewnętrzny spokój. Sytuacja była trudna, ponieważ jesteś centrum jej myśli i najgłębszych pragnień. Stawia ona czoło szeregowi wyzwań w swoim życiu, czy to w pracy, w relacjach rodzinnych, czy w innych aspektach, które ją zajmują i trzymają jej umysł w ciągłym napięciu. Jednak wkrótce będzie gotowa, by przerwać milczenie i podzielić się prawdą, wyrażając swoje uczucia, myśli i emocje.
To obiecujący znak, że klarowność i pewność siebie się pojawiają. Pokonała wiele przeszkód i rozpoznaje cierpliwość, jaką okazałeś w tym okresie separacji. Kiedy wreszcie się pojawi, będzie pełna nerwów i niepokoju, ale także wdzięczności. To będzie nowy rozdział w waszej historii miłości, a intensywność, która was zawsze cechowała, będzie nadal obecna, ale w pozytywny sposób. Ta miłość nigdy naprawdę się nie skończyła, tylko przeszła przez trudne chwile. Z jakiegoś powodu oboje zaczynacie mieć nadzieję, że oddając się tej miłości, przeszkody z przeszłości można pokonać. To ważne, aby pamiętać, że ta miłość jest rzadka i cenna. Pozwól, by te słowa dotarły głęboko do Twojej duszy. Wszechświat pragnie dla Ciebie jak najlepszego i zapewni pozytywny wynik, niezależnie od Twojego wyboru. Powiedz: wierzę we wszystko, co Bóg mi powiedział i akceptuję Jego wolę w moim życiu, aby przyjąć to przesłanie i błogosławieństwa, które niesie. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi przesłaniami. Nie możemy się doczekać, aby Cię wkrótce zobaczyć i kontynuować wzajemne podnoszenie się nawzajem, tworząc wspólnie falę dobrej energii. Bądź czujny na kolejne ważne przesłanie, które Cię czeka w następnym wideo. Niech Bóg i Wszechświat oświecają Twoje kroki miłością, pokojem i wiarą. Amen.